Dzień dobry serdecznie. Dzisiaj 6 godzin drogi, Kolonia Lipsk, więc kawał trasy, ale porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, żeby uszanować prywatność Vanessy ogólnie, bo to jest ważne, ale jest też mecz Angolii dzisiaj w Lipsku, zobaczymy na strefie. Świetne partidazo Hiszpanii z Włochami, przynajmniej na papierze. I najmniej mnie interesująca pewnie najlepsze spotkanie Słowenii z Serbią, znając życie, więc będzie co oglądać. Ruszamy w drogę. Połaziliśmy troszeczkę po Lipsku, zresztą jak widzieliście po wstępie trochę was oszukałem, bo już nagraliśmy ten wstęp przy samochodzie będąc w Lipsku, rano po prostu na zmęczeniu. Ja dzisiaj ogólnie jestem padnięty, słaba noc, szkoci się drą, na hotelu porozwalane jakieś butelki, paluszki, więc naprawdę ciężka była noc i teraz po mnie schodzi po całej tej jeździe, ale Lipsk, naprawdę pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Zobaczymy sobie zaraz jeszcze strefę. Bardzo czysta starówka, przyjemna, wszystko łatwo dostępne, dużo sklepów, naprawdę duży, duży plus. A jeżeli chodzi o mecz Polaków jutrzejszy, to pamiętajcie, że sponsor kanału Betclic daje wam możliwość grania bez podatku w specjalnej promocji, która trwa na czas nieokreślony jeszcze, a w trakcie Euro też każde zwycięstwo dwubramkowe, prowadzenie dwubramkowe drużyny traktowane jest automatycznie jako zwycięstwo na kuponie, czyli nawet jeżeli później zremisują, czy cokolwiek innego się stanie, nawet jak przegrają, a prowadzili dwiema bramkami, to i tak to jest rozliczone jako zwycięstwo. Pamiętajcie tylko, żeby grać rozsądnie, za niewielkie stawki, nie traktować tego jako próbę wzbogacenia się i tak dalej, i tak dalej. Odpowiedzialnie i z głową, moi drodzy. Gosia poszła na szybkie zakupy, to ja wam pokażę w międzyczasie hotel, strefę, jeszcze będziemy mieli sobie czas obejrzeć na meczu Anglików, na meczu Hiszpanów. Będzie sporo więcej kibiców, bo teraz było dość mało, a ja wam pokażę najbardziej specyficzny hotel na tym wyjeździe, a w ogóle to nie wiem, czy ogólnie taki, w jakim byłem.
Pod prysznicem, a gdzie? W każdym razie, tak jak wam mówiłem, najdziwniejszy hotel, w jakim przyszło nam nocować. Kabina prysznicowa przeszklona obok łóżka to jest jedno. Ale jak zwrócicie uwagę, to nie jest wszystko, cała niespodzianka w tym pokoju, bo jak za mało ci ekshibicjonizmu i kąpania się w kabinie, to możesz wejść sobie do wanny. Najlepiej tak, nie zasłonić okna jeszcze, żeby cię wszyscy mogli obejrzeć. Na euro wspaniale, bo skierowana na telewizor, więc wszystko widać. Całość 505 zł plus 15 euro miejsce parkingowe. Świetna lokalizacja. Trojtek wpadł na pomysł, żebym zrobił ranking miast do tej pory. Na pierwszym miejscu dałbym Berlin. Stosunek jakości do ceny, to co jest dokoła, genialna strefa kibica. Pierwsze miejsce, to zdecydowanie. Lipsk wskakuje u mnie na miejsce drugie. Stosunek jakości do ceny. Zobaczycie, strefa kibica naprawdę fajna, bardzo fajna starówka. Na trzecim miejscu mamy Düsseldorf. Moje największe zaskoczenie tego wyjazdu, nawet pomimo tej słabej strefy. Na czwartym miejscu Kolonia, obniżona nota jest za bazę noclegową zdecydowanie. Piąte miejsce to będzie Hamburg, ale głównie dlatego, że bardzo mało czasu tam spędziliśmy i nie miałem okazji zobaczyć ani Gosia tej chyba najciekawszej części miasta, ale mimo wszystko na ostatnim miejscu Gelsenkirchen. Fajna strefa, super, fajny na terenie zielonym, klimatyczna, to było świetne i to jest jedyne, co tam było warte tak naprawdę oglądania. Zero kibiców, praktycznie zero klimatu, zero rzeczy do oglądania, więc na ten moment tak to wygląda. No dobra, moi drodzy, ale skoro pora na głupi temat, to w głupim miejscu. O Kamilu Szymczaku. Pamiętacie, nagrywaliśmy odcinek, zresztą afera była dość głośna o tym, jak on wrzucił taką storkę. Wycieczki w góry są spoko, no chyba że podczas jednej z nich dowiadujesz się o zd. Nikola Zalewski, poinformujesz swoją dziewczynę, co zrobiłeś z moją? To już sobie analizowaliśmy, ale nie przypuszczałem, że ten gość okaże się mieć takie braki w szarych komórkach. Słuchajcie, wydał oświadczenie. Minął tydzień, wydał oświadczenie. W związku z opublikowaną przeze mnie relacją z dnia 14 czerwca licznymi nieprawdziwymi informacjami publikowanymi w mediach oraz brakiem komentarza ze strony zamieszanego postanowiłem się odnieść. Łbie, jakie niesprawdzone informacje? Napisałeś o zd i co Nikola zrobił z twoją dziewczyną, czy powiedział swojej dziewczynie? Zrobiłeś wszystko, żeby twoja dziewczyna wyszła na wywłokę i zasugerowałeś, że Nikola Zalewski również zdradził swoją. I tutaj naprawdę nie trzeba było niczego dodawać. Chyba że miałeś na myśli, że dowiedziałeś się o zdarzeniu, które było wspaniale. Wspaniałe i cieszysz się, że Nikola Zalewski spędził miło czas na lodach z swoją dziewczyną, czy cokolwiek. Ale przyznał, że opublikowanie relacji w emocjach było błędem. Jest tam, coś tam zatrybiło, a niedopowiedzenie doprowadziło do nadinterpretacji sytuacji, która miała miejsce. To spowodowało falę niezwykle krzywdzących sytuacji. Nadinterpretacja, moi drodzy. Dowiedział się o jego dziewczyny z Nikolą Zalewskim, który nie poinformował swojej dziewczyny. Jak to mogliście znadinterpretować w taki sposób? Niestety pomiędzy dwójką doszło do zdarzenia, które nigdy nie powinno mieć miejsca. Nie takiego jednak, jakie wykreował sobie internet. Nic internet nie wykreował. Ty to wykreowałeś. Ty, jak nie umiesz pisać logicznie, skonstruować zdań, to nie pisz. Zajmij się, nie wiem, bodybuildingiem, uśmiechaj się do zdjęć, nie komunikuj się z ludźmi, jeżeli nie potrafisz, albo nadrób zaległości i dopiero to rób. Internet niczego sobie nie wykreował. Największa beka w tym wszystkim, proszę o uszanowanie prywatności Vanessy. No człowieku, zrobiłeś z niej pośmiewisko w internecie i piszesz z prośbą o uszanowanie jej prywatności. Czy ty masz mózg w ogóle? Czy tam coś jeszcze jest? Nie wiem, to jest dla mnie tak bulwersująco głupia sytuacja, że aż mi się nie chce wierzyć, że to nie jest jakiś wymyślony projekt. To jest jedyne, co może to wszystko uratować, że to jest jakiś wymyślony projekt, wszyscy się nabraliśmy i ten gość tak naprawdę jest mastermindem, a nie takim typem, o jakim ja myślę, że on jest. Jeszcze on oczekiwał, że Zalewski się będzie odnosił. To tak jakby ktoś o mnie wrzucił, no dowiedziałem się o zdy, Maciek, powiesz swojej żonie, co zrobiłeś? No nie ustosunkowałbym się, potraktowałbym to jak szczocha jakiegoś takiego typa i on pewnie tak go samo potraktował. Ludzie! Ludzie, po prostu to są tak piękne czasy, jak wszyscy mogą po prostu mieć zasięgi w internecie. Nic mnie nie zaskoczy, nawet ta wanna w pokoju przy łóżku jest o wiele bardziej logicznym rozwiązaniem. Wróćmy do piłeczki, wróćmy do piłeczki. Okazuje się, że co miasto, to inne są jakieś zwyczaje. Nie wpuścili mnie z kamerą w ogóle, że trzeba mieć media pass. Co ciekawe, tutaj są dwie strefy. Jedna za moimi plecami, jak widzicie, i jedna przede mną. Na obie nas nie wpuścili, ale na jedną gości też nie wpuścili z kupionymi bułami, a na drugą ją wpuścili, więc jest bardzo duża konsekwencja. To też jest ciekawa opcja moim zdaniem, że trzeba mieć przepustkę medialną, żeby wejść. Strasznie tu trzepią w Lipsku. O wiele, o wiele większa kontrola, no wiesz, nawet dzieciaka teraz obserwuję, cofają za to, że ma, nie wiem co, słuchawki, jakieś pudełeczko małe. Może i dla bezpieczeństwa dobrze, nie? Ale no, dla kibica średnio. Bardzo wielu kibiców się odbija tutaj od barierek, więc minus na pewno za to. Tym bardziej, że na strefie, no myślę, że na przebitkach też będzie widać, nie dzieje się za wiele, jeżeli chodzi o klimat.
Po co chodzić na strefę kibica? Jeszcze zamykają, sprawdzają, z kamerą nie można. W Lipsku strefa kibica może buty czyścić temu, co się dzieje właśnie na mieście. Widać, że Holendrzy i Francuzi upodobali sobie bardziej wyjścia tutaj do knajp. Zobaczcie, usłyszcie, jak to wyglądało, no bo była naprawdę mocna zabawa. Dwa pierwsze mecze za nami. No, jeżeli chodzi o pierwszy, to trochę szkoda mi Słoweńców, bo fajnie już jakby mieli praktycznie klepnięte wyjście z grupy, a tak ta ostatnia kolejka wszystko wyjaśni, ale chciałem trochę powiedzieć odnośnie Anglików, bo już pomijam fakt, że to pewnie moja klątwa jest. Ja ich typowałem na wicemistrzów tego turnieju, a Harry'ego Kane'a na króla strzelców. Dajmy sobie minutkę, żeby to przetrawić. Ale powiem wam, że to jest takie męczenie buły, mając taką kadrę, bo ustawiać ich w taki obrzydliwy sposób. Najgorsze mecze do oglądania to są mecze Anglików. Druga kolejka, drugi raz to samo. Z taką kadrą, nie? I zgadzam się tutaj z ziomeczkiem, który właśnie na Twitterze napisał, że taki mecz jest idealnym argumentem przeciwko że trenerzy nie mają znaczenia. Jeżeli oglądając taki mecz ktoś stwierdzi, że to nie jest wina trenera, to zastanawiam się czego. Co oni se po swojemu grają, nie słuchają, co mówi do nich trener, jakich udziela wskazówek taktycznych. Tam nie ma żadnego pomysłu. Tam nie ma żadnej próby kombinacji. Tam nie ma przyspieszenia jakiegoś wejścia. Jezus Maria, to jest po prostu jakaś taka najgorsza, najbrzydsza piła. Aż mi ich szkoda tych ludzi. Jeszcze siedzi ten Palmer na ławce. No przecież sezon miał genialny. Nic tylko wpuścić chłopa, żeby coś spróbował szarpnąć, jak już nie ma wyniku. I dupa. I będę trzymał kciuki, żeby jakimś cudem ta Anglia w ogóle nie wyszła z grupy, ale no nie chce mi się w to wierzyć. Ostatni mecz ze Słowenią mimo wszystko pewnie jakieś 1-0 wymęczą, przejdą dalej i będzie it's coming home, kurde. Dobrze by było, jakby oni go home i tyle. E.T. go home, England go home. Zróbmy. Masakra, po prostu kąpiel oczu. Mam nadzieję, że Hiszpanie teraz z Włochami trochę ten obraz tego meczu odwrócą, bo to dramat. Na nich! <laughs> Powiem wam, że jeszcze w takich warunkach meczu nie oglądałem. Jest telefonik, bezalkoholowy napój, meczyk leci, ciepła woda. Jedziemy z tym. <laughs> Już grzeczniutko po meczyku szykujemy się do spanka. Dzisiaj najsłabszy dzień, jeżeli chodzi moim zdaniem o Euro, o mecze, ale Hiszpanie mnie nie zawiedli. Trochę ich skuteczność rzeczywiście mogłaby być lepsza i ten wynik też by był bardziej okazały, ale Włosi, dla niektórych niespodzianka, ja jednak już przed turniejem mówiłem, że oni mogą być rozczarowaniem tego turnieju. No niespecjalnie tam widać jakiś ład i skład. Jedyny taki moment w meczu, który ja zapamiętam, że trochę próbowali, to było po 80 minucie. Rzeczywiście trochę Hiszpania się wtedy cofnęła po zmianach, ale zaraz znowu złapała rytm i to znowu oni Praktycznie Perez mógł dwie bramki strzelić, dwie stuprocentowe sytuacje. Hiszpanie i Niemcy. Na ten moment dla mnie dwie najmocniejsze ekipy, ale nie oszukujmy się. Oglądacie ten materiał w piątek, za chwilkę Polska gra mecz o wszystko z Austrią. Wbijajcie też na kanał Betclic. O 16 lecimy z IRL-em spod stadionu, więc będzie naprawdę fajna atmosfera. Ostatnio świetnie to wyszło. Będzie Lachu. Później na Instagramie będziemy wrzucać u nich na Betclic Polska różne wrzutki. Na dzień później na kanale Betclic Polska Lachu versus Footroll pomeczowo i u mnie też na kanale podsumowanie meczu tradycyjne wiedzie z samego rana. Także gorący, gorący okres, gorący dzień. Ja typuję 1-1. Taki jest mój typ od początku, ale tak jak mówiłem, nie zdziwię się, jak uda nam się wygrać. Nie zdziwię się, jak niestety przegramy, byle oczywiście ten mecz trzymał poziom, żebyśmy dawali radę przeciwko naprawdę intensywnie grającym Austriakom. Ja idę spać, jutro trzeba jechać do Berlina, 2 godzinki stąd. Oby jutro z uśmiechem ten dzień kończyć. Do zobaczenia, widzimy się w komentarzach. Pa, pa.